Wodnik, wodniku, zapraszam Ciebie na to czytanie. Jest to czytanie na czerwiec i tu już jedna karta nam <laughs> wyskoczyła jak z procy. Czytanie na czerwiec dla Ciebie jest to czytanie ogólne, nie zadaję żadnego pytania, ale pytanie się już samo tutaj, że tak powiem, zadało. Karty chcą tutaj bardzo coś przemówić dla Ciebie, wodniku. No i mamy tak, mamy kartę kochanków, która od razu po prostu wyskoczyła jak z procy. Mamy kartę jakiegoś takiego, jakiejś ewaluacji, zastanawianie się, czy to jest dobry pomysł, zastanawianie się, czy to jest dobrze zrobione, czy tak powinno być. No i też mamy jakąś kartę samotności, więc mam wrażenie, że z tymi kochankami to jest jakby coś jest, ale jednak jest cały czas przeprowadzany jakiś rodzaj wyboru, jakiś rodzaj podejmowania jakiejś decyzji, jakiś rodzaj ewaluacji i ten proces jest właśnie gdzieś w samotności, tak jakbyście byli od siebie oddaleni, zdystansowani, nie wiem czy fizycznie, czy geograficznie, czy emocjonalnie, ale tego typu rzeczy tutaj się pojawiają. Zobaczymy dalej. No więc mamy do czynienia z jakąś silną kobietą. Teraz pytanie, czy to jesteś Ty, czy to jest jakaś silna kobieta, o której tutaj jest mowa. Może to być kobieta spod znaku ognia, może też nie być to kobieta spod znaku ognia, może to być po prostu silna kobieta o silnym charakterze, może wybuchowa, może decyzyjna. <clears throat> I mamy też kobietę, która <clears throat> ma jakąś taką bardziej umiarkowaną naturę. Teraz, <clears throat> przepraszam, teraz mówimy tutaj właśnie dwie kobiety, czyli tak, są opcje następujące. Czy to jest dylemat pomiędzy dwoma kobietami, czy też jest to relacja dwóch kobiet, czy też jeżeli na przykład jesteś kobietą i nie masz dylematu z inną kobietą, to mogą być Twoje siły, Twoje wewnętrzne siły, po prostu, które są jakieś takie konkurencyjne, to znaczy z jednej strony chcesz tego ognia, z drugiej strony chcesz tej stabilizacji, chcesz tego umiarkowania, tego takiego, nie wiem, jakiegoś wyciszenia się, skoncentrowania się na celu, a tutaj skoncentrowanie się na ekscytacji, skoncentrowaniu się na osiąganiu, na zdobywaniu. Więc gdzieś tam masz jakieś przeciwległe energie, które gdzieś w tobie się, które w tobie buzują i trochę nie wiesz, co wybrać. Może dlatego właśnie ta potrzeba ewaluacji, może siebie, może drugiej osoby. No i tu mamy, jesteś na kole fortuny, czyli po prostu jedziesz na tym kole, czyli po prostu raz, raz tak, raz nie, raz tak, raz nie. Nie wiesz, co wybrać, nie wiesz, jak się do tego zabrać, nie wiesz, co jest dobrą decyzją i po prostu ta decyzja się zmienia. Ta decyzja, te sprawy się zmieniają. Raz jest wszystko cudownie, raz wszystko wydaje się być postawione na głowie.
No więc w tym swoim wolnym czasie będziesz właśnie próbowała czy próbował podjąć jakąś decyzję. Pojawili się kochankowie, więc bardzo możliwe, że będzie to decyzja związana w jakimś stopniu ze związkiem, z jakąś formą właśnie relacji albo uczuć. No i tutaj oddasz się jakimś swoim personalnym, tak jakby jakimś dociekaniem, jakiemuś takiemu weryfikowaniu, na czym Ci zależy, co jest lepszą decyzją, co jest prawdą, co jest słuszne. No i to jest trudna decyzja. No i teraz są te dwie strony w Tobie, lub też jakieś dwie kobiety do wyboru, lub też jest jakaś relacja z drugą kobietą. No i ta decyzja jest trudna, dlatego że właśnie ta relacja jest czasem bardzo dobra, czasem bardzo trudna. Albo też relacja z tymi swoimi dwoma siłami, tymi twoimi przeciwległymi tak jakby pragnieniami, czego się chce. Dlatego ta decyzja wygląda jakby nie do podjęcia. Ale też czeka Cię dużo innych bodźców. Okej, decyzja decyzją, ale są też jakieś rzeczy, które Ciebie spotkają w czerwcu i to bardzo dużo. Nie wiem, dużo spotkań towarzyskich, dużo zdarzeń, dużo załatwiania spraw, dużo pracy, może dużo wszystkiego, może dużo ze wszystkich kategorii. Czy to będzie przyjemne, czy to będzie trudne? To będzie przyjemne, to będą przyjemne sprawy. Więc nie wiem, czy to są sprawy urzędowe, nawet jak tak, to w takim razie nie będą Ciebie tak bardzo męczyły, mogą być przyjemne, może to będzie spotkanie towarzyskie, może dużo, może randki, może randkowanie, może po prostu w jakiejś tutaj emocjonalnie też Cię te sprawy różne pobudzą, może właśnie randkowanie, może spotkanie towarzyskie, może praca, ale w jakimś sensie będzie Cię ona stymulowała, więc widzę tutaj duży taki ładunek stymulujący. No i wydaje mi się, że w tym czerwcu gdzieś padnie Twoja decyzja, gdzieś tutaj w tym zakresie może tej drugiej osoby, może właśnie jakiejś ewaluacji, nie wiem, zachowań tej drugiej osoby, czy w ogóle jej racji bytu jakby w Twoim życiu. Wydaje mi się, że padnie jakaś decyzja, że podejmiesz tę decyzję, możliwe, że pod wpływem czegoś innego, że pod wpływem jakiejś sytuacji, że pod wpływem jakiejś osoby lub też pod wpływem swojej własnej analizy, lub też pod takim wpływem, i tutaj wpływ księżyca, czyli po prostu może po prostu Twoje emocje wezmą górę i po prostu podejmiesz jakąś decyzję kierowana czy kierowane swoimi emocjami, swoimi instynktami, intuicjami, takimi zwierzęcymi wyborami. Czasami takie są najlepsze, czasami najgorsze, czasami się okazuje, że po czasie, jakie tak naprawdę są, ale wydaje mi się, że te instynkty mogą tutaj wziąć górę w tej decyzyjności, ale wydaje mi się, że jakaś decyzja zapadnie. No i tyle. Dzięki. Pa, pa.